Konfederacja. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję. Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Nie ma takiego okrucieństwa ani takiej niegodziwości, które nie popełniłby skądinąd łagodny i liberalny rząd, kiedy zabraknie mu pieniędzy, powiedział Alexis de Tocqueville. Wprawdzie temu rządowi nie zabrakło pieniędzy, bo jak chwali się premier Morawiecki, wpływy wzrosły o sto miliardów złotych. To oczywiście wynika z podatku inflacyjnego, jaki nałożyliście, bo tak, inflacja jest podatkiem, to najgorszym podatkiem, ponieważ jest takim podatkiem, który można wprowadzić bez zmiany ustawy. Nie jest to też liberalny rząd, aczkolwiek to okrucieństwo sprowadza się do wprowadzania podwyżek podatków pod płaszczykiem obniżania podatków, co widzimy w tej ustawie. Wprawdzie mam tylko trzy minuty, więc nie omówię wszystkich dwudziestu sześciu ważnych zmian w aż czternastu różnych ustawach, ale skupię się na tym jednym, czyli na V A T-cie. Chwalą się państwo przedłużeniem tarczy inflacyjnej, czyli realizacji wielu postulatów Konfederacji, by obniżać podatki i rzeczywiście na dziesięć miesięcy ta tarcza została wprowadzona. Przez te dziesięć miesięcy kosztowała państwa, czyli tak naprawdę podatnik zyskał trzydzieści pięć miliardów złotych. Państwo chcą przedłużyć o kolejne dwa miesiące. I uwaga dla obywateli, ogromna obniżka podatków na sumę, można powiedzieć, około siedmiu miliardów złotych. Tymczasem w ciągu tego roku wzrost wpływów z V A T-u wynikający z inflacji, do której doprowadziliście, wynosił o wiele więcej niż te siedem miliardów złotych, bo wynosił ponad dziewięć miliardów złotych. Co więcej, w tej ustawie, pomimo że nie wykazujecie tego w tym chwaleniu się obniżaniu podatków, tak naprawdę podnosicie podatki. Podnosicie podatki co roku. Chodzi o ten jeden punkt procentowy z siedmiu do ośmiu oraz z dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech. Mowa o podniesieniu stawki V A T, tymczasowym podniesieniu stawki V A T, w, która weszła w życie pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku i miała obowiązywać zaledwie przez dwa lata. I tak przez dwa lata obowiązuje, że już mija jedenasty, zaraz minie dwunasty rok, od kiedy ta stawka obowiązuje, a państwo co roku po prostu to przedłużają. Także poza tymi siedmioma miliardami, co państwo obniżają podatki, wprowadzają państwo takie, przedłużają państwo taką podwyżkę podatków, która podatników kosztuje o wiele, wiele więcej, bo w skali roku jest to około kilkunastu miliardów złotych. Także proszę tutaj nie mamić obywateli, że wy tu robicie wielką tarczę inflacyjną, chronicie, chronicie państw, obywateli przed złą inflacją, którą spowodował Putin. Państwo dorabiają się na tej inflacji, łupią obywateli po kieszeni, doprowadzili państwo do tej inflacji, a teraz udają, że z nią walczą, wprowadzając jeszcze wyższe podatki i jeszcze bardziej napędzając inflację, już nie tylko poprzez płacę minimalną, także poprzez podnoszenie czy utrzymanie podwyższonych stawek V A T-u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.